Ktoś się zastanawia, jak wygląda palenie w kotle dolnego spalania. Plus do tego jest zamontowany palnik na pelet marki Ekopalnik Skiepko. To właśnie tak to wygląda. Tutaj jest ta odłączona rura, żeby dobrze można było manewrować tymi drzwiczkami. Tak dzisiaj właśnie zapaliłem sobie, żeby sprawdzić, bo teraz cały sezon jest kocioł po prostu podłączony do tego palnika. No i tak dzisiaj zapaliłem właśnie hybrydowo, żeby to zobaczyć. Cały dzień palę, czy nie cały, bo tak w sumie dziś od godziny czternastej bo spaliłem w kotle. A na noc sobie właśnie założę tą, tą rurę tutaj i będzie szło na pelecie, bo dzisiaj taki troszkę mrozik. I tak właśnie działają te piece hybrydowe, jeżeli ktoś ma taką po prostu chęć takiego zamontowania. To jest właśnie kocioł piątej klasy Sas Varmo. Na piecu jest jakieś siedemdziesiąt w tym oto momencie.